Cypi, dawaj! Dawaj, mocno! Cypi! Trzymaj się! Cicho. Dawaj, Wiki, dawaj! Mocno, trzymanie, trzymanie!
Dawaj!
Patrz na niego, trzymanie, łap go! Cypi, nie daj! Dawaj, trzymanie, łap! Trzymanie, odwracaj! Cypi, patrz na niego, nie na mnie.
Nie, nie za dużo, nie rozpraszamy go.
Ale żeby on nie przerwał, bo... Cicho, patrz na niego teraz. Hania, teraz nie rozmawiam.
Zapraszam na matę środkową. Choroszkiewicz Olek, Kasperkiewicz Krystian, Strzałek Miłosz.
Trzymaj! Mocno, Cypi!
Mocno, mocno, trzymanie!
Mocno, trzymaj!
Mocno, mocno, Cypruś, jeszcze troszkę, mocno! Nie uduś kolegi, nie uduś.
Ale nie, nie przeszkadzaj. No i co on? No kurwa, co to nie uduś?
No on już był święto.
No to co? Sędzia jest od tego. No i przerwałaś mu.
Brawo, Cypi, brawo!
Kuźwa, walka to mówisz, nie uduś go.
No, uduś.
Trzeba to niech udusi.
Jezus, jesteś agresywny. Dawaj, Cypi, dawaj! Patrz na kolegę.
Mocno! Mocno, mocno!
Trzymaj, trzymaj!
Trzymaj!
Trzymaj, Cypi! Że jest koniec czasu.
Koniec czasu. Nie wtrącaj się. Bo on, wiesz, nie uduś, to on od razu odpuści.
Dobra, to następnym razem powiem, żeby dusił.
No, nie.
Wygrał. Podziękujcie ładnie. Wygrał znowu. Drugą wygrałeś. Tam, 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 do pionu.
Uwaga, rozpoczynamy walki w grupie wiekowej 2004-2005.
Chodź, poprawię ci judokę.
I zapraszam na matę.
Cypi, poprawię ci judokę. Judokę ci poprawię.